Siemka, tutaj Shaenize. Witam was w kolejnym escape'ie, którego będę przechodzić. Razem ze mną jest Thanatos.
Elo.
No, tyle na wstępie. To Thanatos, chodź przeczytasz zasady.
Spoko. Podstaw, podstawowe zasady. Jedna peaceful, mapka przeznaczona na dwie osoby, nie oszukuj, nie używaj kodów I T P. Gdy raz użyjesz przedmiotu, to go wy wyrzucamy. Nie niszcz klocków. Jeśli mapka ci się podoba, daj jakiś komentarz. Bawimy się pysznie, ha, ha.
<laughs> Aha, dobra.
No.
To chodź, tu są jakieś skrzynki. Tu są łóżka.
Co w nich jest?
Łóżka, ty sobie weź tu. Ja, mam, ja wziąłem cztery łóżka.
Spoko. Mam.
Uuu. Aha, trzeba strzelać. Dobra. To ja będę od tej strony, a ty od drugiej.
Aha, w obrazy musisz strzelić.
No, żeby spadły.
Jeden trafił. Ile trzeba? Trzy?
No raczej. Ja w jednym trafiłem wszystkie.
Też. Jedno, spadły wszystkie. W jednym.
Ja już mam prawie dwa. Dobra, dwa całe. Kurde, lagi.
Prawie mam dwa. Dobra, mam dwa.
Ja już trzy. Cztery.
Też. Ała.
Suń, suń się. Bo cię prawie... O, dobra. Dobra.
Dobra, poszło.
<clears throat> Dawaj.
Do góry czy do góry?
Do góry, do góry. Popchnij mnie. Dzięki. Gracz jeden, gracz dwa, to ja idę gracz dwa.
Nie wiem, musimy wyrzucić. Ej, musimy wyrzucić.
Ale gdzie?
Te, te skrzyni. Tu. Nie tu, bo ja je zabiorę.
Ja to wyrzucę. Ja ino wezmę te, te łóżka.
No.
A resztę wyrzucę. Tak, ja jestem gracz dwa. A.
To ja będę grać jeden.
Kurde, no nie mogę przejść przez drzwi.
Ja mam jakiegoś parkura.
Ja mam quiz Minecraft. Tak, y, czy można postawić dźwignię na suficie? Chyba tak. Jakie zastosowanie mają ziarna kakaowca? Y, barwnik, na część ma waluta.
Boże, przy ostatnim.
Jakie wysokości nie da się budować? Przeskoczenie do Minecraft. Kwadraty. Otworzyłem ci tam drzwi. Ale najpierw przejść w parkour.
Nie!
Przechodź, przechodź.
Okej, sprawdzę.
Jest. Aha.
Aha, masz strzelić w obraz. Dawaj obraz. Ej, obraznik.
Bo spadł.
No, nie ma go tu.
Tam na górze jest.
Boże.
A gdzie, gdzie miał być?
No miał spaść na dół chyba, nie? Do mnie. I co teraz?
To łap strzały.
To na co mi to? Ja chcę obrazek.
Nie wiem.
Okej.
A po co ci obraz?
Nie wiem, ale po to chyba tam do czegoś był, tak. Dobra tam. Coś to się wyczaruje kiedyś. Ej, tam ci otworzyłem drzwi.
Gdzie?
Tam. Tam.
Coś tu mam nie zabierać. Otworzyło ci się coś?
Nie.
Table, to muszę ten. Czekaj, bo ja mam tu tajemne przejście jakieś. Ile tam?
To chyba ma woda spłynąć. Ciebie też.
Obraz to trzeba było wrzucić, ale nie mam obrazu.
To wrzuć cokolwiek.
Łóżko.
Cokolwiek. Przez twojego faila będziesz tak strzelił i został tam na górze. Jest, otworzyły mi się drzwi. Czekaj, idę tu. Podaj obraz. Teraz się otworzyło? A, dobra, jest woda, wracaj, jest woda.
Ja idę na... Gdzie mam wracać?
No tam, gdzie jest ten, parkura miałeś, tu jest woda. Ten, trzeba wypłynąć.
Czekaj.
<clears throat>
Idę. <clears throat> Aha, do góry ma... muszę wypłynąć.
No.
Czekaj na mnie.
Znaczy nie będę czekał na ciebie, będę kam. Aha, świetnie, nie mam strzału.
Ja wyrzuciłem wszystko, mam tylko trzy łóżka.
Ja mam cztery łóżka i łuk. Czekaj, wyrzucę łuk tutaj.
A tu mamy iść?
No raczej. Czekaj. I nitka to wskazuje, gdzie znajdują się diamenty. Tylko w tej rundzie możesz niszczyć ziemię. Obsydian, drewno, diamenty i żelazo. Musisz zrobić diamentowy kilof i zniszczyć obsydian. A, dobra.
No ale...
A, czyli trzeba, patrz, najpierw zrobić, że, y, kopać żelazo, żeby zrobić żelazny kilof, a potem szukać diamentów, żeby zrobić diamentowy i rozkopać przejście.
Co mamy kopać?
Najpierw żelazo. Czekaj, to ja pozbieram żelazo, bo już tu widzę trzy.
Odsuń się. Czekaj. Dobra.
Ty, tu jest jakiś ten nitka.
Tu jest, a, po, a po co jest drzewo?
Jest.
Aha, żeby patyki pewnie zrobić.
Mogę tu kopać ziemię?
Tak. Tam gdzie jest nitka, to są diamenty chyba. Czekaj.
To tu mam skopać tą nitkę.
No, czekaj, coś ci powiem. Nitka to wskazówka, gdzie znajdują się diamenty, tak.
No.
Czyli masz...
Mam diaksa, ale nie wykopię go tym.
To czekaj, zaraz się zrobi żelazny kilof. Sobie zrobię patyczki, poczekam się przepali. Prawie. To ty znajdź diamenty, a ja je wykopię. I się nie podzielę. Ha, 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 ha.
No haha. Kop diaksy. Mam, mam.
Napisz coś na czacie, bo chcę coś sprawdzić.
Ja nie mam lagów.
O, dobra.
trzydzieści F P S, a ty?
dwadzieścia, dwadzieścia trzydzieści gdzieś.
Ile?
dwadzieścia trzydzieści.
No mi też tak skaka.
Skacza.
Skacze to ci... no. <laughs>
<clears throat> No. Można spać?
Nie.
No teraz mi nie wchodź w kadrę. Dobra, jeden. E, e, to trzeba będzie wyrzucić chyba ten diamentowy kilof. Bo tam pisało, że ten.
No.
Ja go nie wyrzucę, bo to jest cenne. Dawaj, chodź. Witam szklany, ale najpierw wszystkie przedmioty.
No to...
Ja diamentowego kilofu tylko nie będę wyrzucał.
I co tu mamy zrobić? Labirynt.
No, szklany labirynt. Czekaj, ja go przejdę, bo ty się źle.
Ty się z lewej, ty się z prawej muszę.
No ja jestem prawy.
Tutaj patrz, patrz.
To, to źle idziesz, czekaj. Tu. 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 E, nie tu. Tu, tu. I tu. Ja już jestem.
Jak?
Czekaj, idę po ciebie.
Mam. A jestem tu.
No, nie wydaje mi się. Boże, bo cię trzeba iść za mną. Czekaj. Się wrócić pod ciebie. Chodź tu, chodź tu, tu, chodź tu. Teraz czekaj, to będzie tak, tu, tu, tu. Nie.
No idę z tobą.
Czekaj.
Tu.
Tu, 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 tu i tu. Jest. Checkpoint. Nie możemy spać. Czekaj, zaraz wyczaruję noc. Chodź spać.
Dobra.
Chodź spać.
A.
Dobra.
Idziemy. Wagoniki.
Ja biorę cztery. Albo nie, ja, ja wezmę jednego. Może się nie... Może, ja lepiej zostawię. Może się na coś przydać jeszcze kiedyś. Bo jak tu był checkpoint, to może się na coś przydać się.
Co jest?
Bożeś mi wszedł w kadrę, trzeba w guzicek trafić.
Jadę.
Ja nie mogę w guzicek trafić, a ja se popchnę wagonik. No. Jazda.
No i patrz. Padniesz na mnie.
Jupi.
Nakameruję cię.
Maniek, to się kameruje! Auć. Dźwignia. Ej.
Co to miało być?
No, boś nacisnął. A tu.
Aha, a,
Parkour i słupy lawy. Świetnie. To leć pierwszy, bo ja mam diamentowy kilo.
No, no nie, ja pierwszy.
No. Jak dedniesz, to...
Brawo.
Dobra.
Kudry.
To tu masz diamentowy kilo, jak przyjedziesz, a ja lecę teraz ja.
Ale lagi. Jak dojdziesz, wiesz jakie są lagi, ja nie mogę.
Auć. Lagi.
Weź mi się strać. Nie mogę trafić w drzwi.
<laughs> Gratuluję.
No.
Pa, patrz, patrz jak jestem daleko.
Trzeba było nie brać wszystkich wagoniki.
Patrz jak jestem daleko. Nie. No, prawie. A. Patrz, patrz jak jadę.
Diamentowy
Patrz sobie.
Oczy.
Patrz gdzie jestem. Patrz. A.
Dedniesz.
Zazdrość.
Kurwa!
<laughs> Ty przez ciebie spadłem! Bocie!
Najpierw klocek nie umie skoczyć.
<laughs> Ty przez ciebie spadłem. Ja tam lecę z buta. To jest blisko.
No.
Wagoniki zawsze można sprzedać na bazarze za duże pieniądze.
Tylko też pieniądze.
Auć. O, mój diamentowy kilo.
Ja mam lagi, tego nie przejdę.
Ja to przejdę. Jakbyś mnie wtedy nie rozproszył, to bym to przeszedł. Czekaj, lag. Nie!
Ała.
Bocie! Łap kilof! No i się zjarał.
<laughs> Łap kilo, ciekawe jak.
<laughs> Rękami chyba, że masz dziurawe.
Ale mnie gardło bronione. Ja to przejdę.
Ty przejdziesz. Ty do domu nie umiesz zajść.
Hmm?
Auć. Trzy i pół serduszka. Gdzie jesteś? I teraz spadłem na tym klocku. Przez ciebie.
Kudry! Nie, ja nie ogarniam tego serwera, to są lagi. Ja to pier...
Mówiłem ci coś na ten temat już kiedyś.
Ale lagi. Weź tam na game modzie wylecimy, ja nie będę marnował.
Ja to przejdę, to jest proste. Nie będę na, ja nie będę na G M-ie przechodził jak, jak, jak mynda.
No, przy ostatnim, przy ostatnim przeszłem. Przy ostatnim przez ciebie.
No i ja przez ciebie też bym tam spadł. Ty buras, suko.
Jest bura, suka.
Dobra, idź pierwszy.
Leć pierwszy. Spadniesz!
Czekaj, bo się idzie.
Spadniesz! Spadniesz! Kurwa. Spadniesz teraz. Teraz spadniesz. No nie, teraz spadniesz. Za chwilę spadniesz, ja ci to mówię. <laughs> Mówiłem.
Ty skur...
Mówiłem, że spadniesz.
Urzekłeś mi, urzekłeś mi. Ty też spadniesz.
<laughs> Ja nie spadnę.
No nie.
Wyłączę zaraz głośnik i nie będę cię słuchał.
To wyłącz.
Czekaj, bo już daleko jestem. Hopie, ostatni klocek.
No i, no i dobrze ci tak. Ja...
I dalej nie spadłem. Jest, przeszedłem. Tepnąć, tepnąć cię?
Czekaj, ja tam idę z buta.
Hej, tepnąć cię?
Nie, ja tu przejdę.
To ja idę patrzeć, co jest dalej. A, też mam się podzielić. Gracz jeden, gracz dwa, to ja tu czekam na ciebie.
Nawet to... Czekaj, do nowa. No, tepnij mnie! Przecież mi się nie włączyło. Tepnij mnie. T P, T P, T P.
Coś ci powiem po nagraniu. Chodź. Ja jeden gracz dwa jestem. Yy, uwaga, musisz... Dobra, musisz mnie prowadzić. Widzisz u, u siebie, ej, widzisz u siebie na dachu wełnę czerwoną?
Czekaj, mam lagi.
To musisz mnie prowadzić.
Za wełną czerwoną mam, mam iść.
No ja też. Musisz mnie prowadzić. Ja sobie pójdę sam, bo ty nie umiesz.
Czekaj. Raz, dwa, trzy, trzy tam.
A bez tego tu... Chyba że robimy to na sprinta. Na pałę przelatujemy.
Trzy tutaj, trzy tutaj.
No już przeszedłem.
Co to?
No właśnie trzeba omijać, za daleko poszedłeś.
No a miałem iść za, za wełną.
Dobra, robimy to na pałę. Ja ci pokażę, jak się robi na pałę, tylko musisz tu przyjść.
Tepnij mnie, tepnij mnie.
No nie, przyjdź tu, bo ty jesteś gracz jeden, nie mogę cię tepnąć.
Ale jak ja mam tam przyjść jak ten, jak ja idę od nowa po tym parkurach?
Chodźcie.
Trzeba, nie mam łóżko, masz łóżko?
Czekaj. Ja przelecę tam na pałę i cię tepnę. Alleluja.
No nie! Tepnij mnie tam, ja lecę z tobą.
Przeleciałem na pałę. Dobra. Ale znowu tu mamy się podzielić.
No to mnie tepnij. <clears throat>
Jesteś na mojej stronie. Musisz przejść na swoją.
Ale jak? Aha.
Czekaj, nie, nie, nie rozwalaj szyby, bo tego już nie naprawisz. A tak to... Nie! Ja nie mogę, czekaj.
Nie naprawić.
Jestem.
Rozwalę szybę, nic nie stanie.
Dobra, to ja tylko naprawię.
I co to może być?
Nie wiem, wyłączam game moda.
Co ja mam tu zrobić?
Yy, czekaj. Tu mam wodę jakąś. Czekaj, ja tu mam wodę. Se spłynę.
Mam skrzynię i...
Tylko jedna dźwignia działa, żeby otworzyło skrzynkę. To jedziemy po kolei. O, pierwsza. Lol. Mam kulę szlamu. Hmm. Czekaj, muszę pomyśleć. Tak, mamy dozownik. Mam kulę szlamu.
Jest, mam dźwignię!
Aha, to patrz, podaj mi tą dźwignię przez tego. Ja tam mam czerwoną wełnę, może na niej muszę postawić. Dzięki. Czekaj, sprawdzimy zaraz.
Mi się boję odczuć.
Jest!
Tobie, a mi?
Muszę parkura przejść. No czekaj, bo ja przejdę tam, może tam coś jest.
Nie doskoczysz.
Za pierwszym razem. Wrzuć szlam. Miu.
Wróć. Jest!
I znowu razem.
Ała.
Wyszedł do tuta. Znajdź dźwignię i ją pociągnij.
Ej, ale gdzie ma dźwignia być?
Nie wiem, tu są jabłuszka i to pro, pro złote jabłka, które kradnę i nie dam ci ani jednego. Możesz sobie wziąć dwa normalne, jak chcesz. Będę hojny.
Dawaj mi jedno takie jabłko.
Masz jeden, nie krzycz. Rzuciłem ci tam! Płytka. Co ona robi?
Dźwignię masz, a nie... Tu, tu będzie tajemne przejście.
Gdzie?
Ups.
<laughs> Właśnie, zaraz. Trzeba je sprawdzić. Nie. Nie. Czemu? Bo tu jest jakaś kamienna płytka. Ale do czego to? No tu.
No szukaj. Wszędzie może być, na, na ścianie.
Znajdź dźwignię i ją podciągnij. Czyli ona musi być gdzieś położona. A nie w skrzynce, dobra.
Mamy ją odszukać. <clears throat> Nie ma jej tu.
Hmm, musi być gdzieś. Coś to zniszczył.
Raz, raz.
Może tu? Nie.
Tu gdzieś będzie.
Lol. Boże. Pod łóżkiem? Nie. O Boże.
No nie ma.
No ja nie mogę.
Mam, mam.
Gdzie, gdzie, gdzie? Aha, tu była na dole schowana. Tu. Ja jej nie widziałem tam. Y, witam na basenie. Musicie znaleźć tutaj jedną dźwignię, umieścić ją na czerwonym wełnie. Pamiętaj o tlenie. Aha, czyli w którejś skrzynce musi być. To dawaj. Jedziemy.
Patrz, ja idę od, od tej strony, a ty idziesz od tyłu.
Tlen, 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 tlen. I jazda z powrotem. Jest!
Masz?
Mam.
Aha, to takie ruskie.
To jest takie ruskie podstępne.
Hm?
Pamiętajcie, jak będziecie przechodzić.
Odsuń się.
To jest ruskie i podstępne. Trochę quizów. Uwaga, może być małe opóźnienie z otworzeniem drzwi. Około dwie sekundy. Aha.
Czyli?
Czyli patrz, ja muszę stać? Albo nie, ty mi stój na płytkach, będziesz przechodził, bo to, to, to.
No. Co, no co, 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 co?
Mm, no stój tam! Stój, bocie, bo cię zaraz strzelę.
Nie.
No na płytkach!
Ty tego nie umiesz. No.
Wiesz co za płytki? Tu masz stać, kur... No i stój.
No i po co?
Robimy skrót mod. Dalej, dalej, na kolejną płytkę. No, na kolejną płytkę. No tu masz stać.
Ja nie mogę.
Masz stać. Biedronka jest wy. Paski kropki na kropki. Dalej. Które to jest pytanie? No trzecie. Dalej. Ile ma dni luty w roku przestępnym?
dwadzieścia dziewięć albo osiem.
Dawaj, dziewięć. Jaki kolor ma to pytanie?
Różowy daj, <laughs> haha.
Dalej. Tu.
Teraz ja, teraz ty stoisz.
Nie, bo ty...
Ty się stopy, idź mi stąd.
Wypierniczaj tam.
Idź mi stąd!
Wypierniczaj, wypierniczaj. No i nie zabijesz mnie i tak, bo ja sobie walnę jabłuszko. <laughs>
Dawaj.
No i stój. Tu.
Nie. Ja to strzelę.
No stój!
Ty teraz stój, stałem już.
Ja pierniczę i tak tego nie przejdziesz.
Ty nie przyjdziesz. To jest Minecraft. Ha, ha, ha. Mamy to.
No i to jest źle. To dziewięćdziesiąt procent YouTube'a, kurde.
Stój na, na ten. Co to?
Horror.
Nie.
Lubisz budyń?
No skąd ty to wiesz? Ty już to przechodziłeś. To przechodziłeś.
No chyba cię coś boli. Mam coś takiego jak przybliżenie i mogę sobie popatrzeć, co tam pisze w bocie.
Ja też mam, no to idź. Się rozkrzyknę.
Lubisz budyń?
Zielono mi.
To czekaj. Dalej. Lapis Minecraft jest niebieski. Ostatnie. Co to jest Team Fortress dwa?
No zajebista gra.
Czekaj. To jest źle, czekaj.
Wszystko, że źle zrobił.
Czekaj, sprawdzimy tu, zmienimy. To już czekaj. Ha, widzisz?
Nie.
Mówiłem, że to jest to drugie. Dawaj, ty leć, ja ci podtrzymam, a potem ja se przelecę. No leć, no ja ci trzymam, bocie!
No, haha.
A! Checkpoint.
Wąż nos.
Jest noc. Aha, coś mi mówisz, że zaraz będzie skakanie. Idę na mapkę. Jakiś klipy czy coś.
Parkour chyba.
Nie.
Gracz jeden.
No, miałem rację. Masz lęk wysokości. Czekaj, ja sobie walnę pro złote jabłko.
No jak? No i co z tego?
No i teraz mam regenerację, odporność i wszystko i mogę sobie lecieć na lecie. W czasie lotu też będę. Jak coś, to nie będę spadał. Kurde!
Haha.
Nie zdążyłem niestety.
Nie!
<laughs> I co się cieszyłeś? Sam spadłeś. W bocie.
Przez twój ryj.
No przez twój krzywy, parszywy, brudny.
Przez twój brzydki jak do dup podobny.
Ty jest głupszy niż mój lewy but.
Hmm. Cieszę się.
No, urzekła mnie twoja historia.
Pięknie.
Nie! O, prawie przeskoczyłem.
Dobrze. No i tak nie przejdziesz to już tego, na dół.
No, zobaczysz. Patrz. Przeszedłem. Ha, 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 ha. Hmm?
Kurwa, a jakie lagi na tym serwerze, ja nie mogę.
Mówię ci coś już na ten temat.
No, że co?
Jak się nie podoba, to zrób własny, kurwa. Auć, jeszcze mi jebło przez ciebie.
Nie podoba się. No i ten, ja nie mogę, co to ma być?
To... Ale ty jest kurwa ułomny. Ja pierdolę.
No i co się wymądrzasz? I nie knij. Nie umiem.
Kurwa.
Skrzynka. Dźwignia. Widzę cię. Ja cię nakręcę. Jak lecisz. Czekaj. Czekaj.
<laughs>
<laughs> Tepnąć cię?
Tepnij, tepnij mnie.
<laughs> Ja cię nakręcę i bum, spod. Czekaj. No i co, mam iść za glowstone'em?
Coś znaleźć.
No mamy znaleźć dźwignię, mam. A czekaj, tu jest drabinka jakaś. Na, na drzewo.
Tomek na drzewie, muszę. Może jakiś...
Glowstone. Aha, mamy iść za glowstone'em. To dawaj, podawaj. Tam jest glowstone. Tu jest glowstone. Tu jest glowstone. I tam.
I co to miało znaczyć?
No bo ja mam dźwignię, nie? Bo była tam w skrzynce. Tu teraz trzeba postawić drzwiczki. Co to? A! By, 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 chyba wiem, co to jest.
Czekaj. Co? Ups.
No, tak jak myślałem. Takie coś, że tu jest dźwignia i z niej wy, wylatują butelki z expem. One się rozbijają i trzeba prowadzić exp za sobą aż do płytki, które jak w obydwu przypadkach się naciśnie, otworzą się drzwi i można iść dalej.
Czekaj. Poczekaj, tam idę.
Ej, ale mapka mi wskazuje, że to już jest chyba koniec. Niedaleko. Dobra, tam. Chodź. Patrz, tu masz drzwi, ty masz z drugiej strony. Widzisz? Tu ci exp wylatuje.
Aha.
Z drugiej strony idź.
Muszę go tam doprowadzić.
No. Tylko dużo sobie tak nabij, bo tam pisało, że nie zawsze za pierwszym razem. A ja to na speedzie zrobię. Nie będę się cackał. Chodź tu, exp. Exp. Exp mi się... No idziesz na swoje, bocie.
On mi nie idzie, idzie i tak powoli.
Boś jest ułomny.
Wrócił się, nie!
Ja zaprowadziłem. Czekaj, zrobię to, bo ty nie umiesz.
Odsuń się. Go prowadzę.
Nie dojdziesz.
Mhm. Weź mi się strać. Strać mi się stąd. A ja mam chrypę, ja nie mogę.
Chcę wejść tabletko.
No i co?
Aha, dobra, no to dawaj jeszcze raz, bo tam pisało, że nie zawsze za pierwszym razem. O, otworzyło się, dawaj.
Działa!
Koniec. Autor Salarek.
Koniec salarek. Dzięki za przejście. Więcej mapek na moim kanale YouTube.
Idę po nagrodę.
Idźcie pod nagrodę.
Za drzwiami jest armata. Cieszę się.
Aby z niej skorzystać, musicie wbić game moda. Następnie jeden gracz odpala, a drugi ustawia się w armacie i tak na zmianę.
Czyli? Aha.
Czyli jak chcesz, to ja to zrobię po swojemu, patrz.
Dawaj mi to!
No i rozdupcyło schody, proszę ciebie. No to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę.
No nara.
Na razie, czekajcie na kolejny odcinek.